Jak widać, wykopałem bardzo duży dół. Zaraz zabieram się za umieszczanie ładunków T N T w środku. Do zobaczenia. Jak widać, zastała nas noc. Teraz będę mu-, ym, musiał odpalić ładunki, jednak poprze-, podobnie jak w poprzednim odcinku będę musiał wyłączyć, y, nagrywanie filmiku, gdyż bardzo, y, zacina się, y, gra. Widzimy się za sek-, zaraz po wybuchu. Na razie. Już jest ranek. Krater jak widać ogromny. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.